Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Czas na drogowskazy. Jest już około połowy tygodnia, chociaż połowy jeszcze nie ma. Natomiast już jest ten czas na, no właśnie, na drogowskazy, które możemy robić na początek miesiąca, na koniec, a w zasadzie można zrobić na każdy tydzień. No ale ja robię na ten czas, na który uważam, że on jest najbardziej efektywny. Niestety, ale nie mam czasu. Chciałoby się wszystko robić, ale no jest jak jest. Zróbmy to tym razem w ten sposób i od tego momentu, że to jest rutynowy wstęp drogowskazowy, a później będziemy robili w kierunku znaków te czytania. I znowu będę najpierw robiła czytanie, a potem wybiorę karteczkę z tym, dla kogo było to czytanie. Zobaczymy, jak to się sprawdzi tu. Tak jak mówię, że zawsze YouTube dla mnie i kanał chcę po prostu robić tak, jak ja chcę, próbować nowych rzeczy, tego wszystkiego, czego nie dam rady robić i nie robi się w swojej pracy. Tak, a jednocześnie narzędzie jest to samo. Miesiąc lipiec minął bardzo trudno dla ludzi. W zasadzie sierpień dochodzą Państwo wszyscy do siebie. Sierpień jest tym miesiącem też takiego sprawdzianu. Mam wrażenie, że wszyscy odbierają to tak, że już jesteśmy tak zwanie z górki. Tak, jest z górki, jest łatwiej, bo jesteśmy po przeszkoleniu, po pewnym kursie, wiemy, co dla nas jest najlepsze. Myślę, że każdy wczoraj pracując bardzo intensywnie przez cały dzień, wiem już, że ludzie mają w świadomości swojej to, że każdemu przydarzyło się coś niesamowitego. I słyszę to już od jakichś 2 tygodni, tak? Pani Agnieszko, jak przydarzyło mi się coś niesamowitego, ale ja, a to jeszcze pani powiem, zaraz zadzwonię, tak? I usłyszałam rzeczy niesamowite wręcz. I to było wszystko to, co zmieniało świadomość. W ogóle mam wrażenie teraz, że jeżeli chodzi o państwa, tych, którzy nawet niektórzy nie wiedzą, że mam kanały w ogóle na YouTubie, to żyją w taki sposób, że i opowiadają mi i mówią mi o tym, co się ostatnio właśnie wydarzyło, w tym kontekście, gdzie ja jakby tłumaczę działanie pewnych mechanizmów, bardzo subtelnych mechanizmów działających, tych, które przychodzą tak zwanie do nas i zmieniają nam świadomość i zmieniają nam los. Bardzo znacznie, można by powiedzieć. Także cóż tutaj chciałoby się i z czym wyjść. Energie sierpniowie są bardzo, bardzo specyficzne. O tych energiach w kontekście starszych energiach już możecie zauważyć i pewnie tak będzie, że wtedy są to dłuższe czytania. Natomiast jeśli będę miała o pewnych sprawach więcej do powiedzenia, bo uznam, że to jest bardzo istotne, trzeba szukać informacji i takich większych filmów na kanale Beztrosko Rozkwitaj, Bezkreśnie Rozkwitaj Świadomie, tak? No mylą mi się, są nazwy podobne, ale o to chodzi.
Także tak to się dzieje. Nawet sobie myślałam, że zrobiłam baner tutaj na kanał Nowy Wymiar i nie napisałam Beztrosko, czyli być może za jakiś czas zmieni się z Beztrosko na jakiś inny nowy wymiar. No i cóż, kochani, jeszcze wakacyjnie zobaczymy, co będzie. Także przywitałam Was już w rutynowym wstępie. Jakoś nie poszło tak o energii, tak czułam, w którym kierunku troszkę się ułożyć. Tyle informacji na ten czas, które zawsze są przeważnie w pierwszym znaku, dla którego robię czytanie. Natomiast teraz będzie chyba oddzielnie. No i cóż, zacznijmy te czytania.